Ja przepraszam, chciałam coś jeszcze powiedzieć do pana Małkowskiego.
Ale proszę do mikrofonu.
Myślę, że jestem słyszalna. Panie Małkowski, my, społeczność szkolna, nasi uczniowie i wychowankowie są z powiatu bolesławieckiego. Nie tylko z miasta Bolesławiec, z powiatu, tak samo jak wasi uczniowie. Dlaczego pan nas odsyła do miasta?
Ale ja nie odsyłam, ja pytam.
Ale jakie pytanie? Jesteśmy placówką powiatową. No właśnie nie rozumiem.
Pani mnie nie zrozumiała.
No nie rozumiem.
Ja panią pytałem i państwa pytałem, czy rozważacie opcję wejścia pod skrzydła miasta.
W której szkole?
Tylko tyle, ja państwa wcale tam nie wpycham. Czy przyjmiecie koncepcję prezydenta?
Dlaczego, jeżeli jesteśmy placówką powiatową?
No ale ja państwa tylko zapytałem, czy na takie coś
Ale na jakiej podstawie pan pyta, zadaje właśnie takie pytanie?
Dlatego.